Po raz drugi na parkiecie sali sportowej PWSZ stanęły do walki o puchary drużyny piłkarskie Policji, Straży Pożarnej oraz Sądu.
W dniu dzisiejszym rozgrywamy drugi turniej piłki halowej o Puchar Komendanta Powiatowego Policji w Pile. W tym roku uczestniczy w nim 8 drużyn, dwie reprezentacje z Pilskiej Komendy, Komenda Powiatowa Policji w Czarnkowie, Komenda Powiatowa Policji w Wałczu, Komenda Powiatowa Policji w Złotowie oraz reprezentacja Szkoły Policji w Pile, Straży Pożarnej w Pile oraz Sądu Rejonowego w Pile. Wręczenie nagród przewidujemy około godziny 14. Dla uczestników turnieju, dla drużyn przewidujemy dyplomy, dla najlepszych trzech drużyn puchary. Jest również prowadzony ranking najlepszego zawodnika, najlepszego strzelca oraz najlepszego bramkarza. To jest drugi turniej, w ubiegłym roku była pierwsza edycja, tak więc myślimy, że będzie to już cykliczna impreza.
W tym roku zwyciężyła reprezentacja Straży Pożarnej z Piły. Gratulujemy! W Galerii Muzeum imienia Stanisława Staszica otwarto wystawę Marka Zajko. Autor przedstawia tematyczny cykl prac zatytułowany Studium pewnej choroby. Są to grafiki ukazujące rozpacz, przemijanie, ból, ogólnie tajemnice i dramat współczesnego człowieka.
Sam cykl nosi tytuł Studium pewnej choroby. Jest to cykl jak gdyby pokazujący wewnętrzne stany osobowościowe osób. Nie tą zewnętrzną maskę, piękną, upiększaną, tylko wewnętrzne jak gdyby stany emocjonalne, dramatyzm pewien przeżywania pewnych historii, czyli zdjęcie tej zewnętrznej maski i pokazanie jak gdyby wnętrza, przemijania, pewnego rozpadu, pewnych tragedii. To jak gdyby najbardziej mnie interesuje i wydaje mi się, że jest to prawdziwe.
Intrygująca jest technika, którą posługuje się Marek Zajko, współcześnie mało znana, a stosowana była już w średniowieczu.
To jest stara technika, technika suchorytu, nawiązująca do dawnej techniki niello średniowiecznej, która polegała na rytowaniu stalowych blach i wcieraniu w nie specjalnej miki. Była funkcja dekoracyjna. Teraz jest to technika, jak mówię, suchorytu, czysto graficzna, artystyczna technika polegająca na rytowaniu w blachach cynkowych. W te linie wyryte wciera się wtedy farbę graficzną i pod naciskiem prasy graficznej na wilgotnym papierze dokonuje się odbitki. Technika unikatowa do wykonania w sumie trzech, czterech odbitek także, a samo opracowanie matrycy trwa czasem miesiącami.
Przypominamy, wystawę można oglądać w Galerii Muzeum imienia Stanisława Staszica. Ewa Kryza, 16-letnia mieszkanka Wyrzyska, zakwalifikowała się do programu Szansa na sukces. Program był wyemitowany 7 marca.
Eliminacje były 2 lata temu, w 2007 roku, dokładnie 10 listopada. Będę śpiewała piosenkę Zbigniewa Wodeckiego. Jestem z Wyrzyska, śpiewam od 5 lat. Pierwszy raz na scenie wystąpiłam, mając 12 lat, było to w Krajence. Tam ze 120 uczestników dostałam się do 20, no i właśnie wystąpiłam tam na konkursie piosenki czerwonokrzyskiej. Rok temu wygrałam Grand Prix w Krzykosach.
To był taki festiwal piosenki dziecięcej i młodzieżowej. I właśnie to doprowadziło do tego, że wydałam swoją płytę.
No właśnie powiedz coś o płycie. Kto pisał słowa, muzykę, gdzie nagrywałaś tę płytę?
Płyta była nagrywana w Małoszkach, to jest taka miejscowość koło Poznania. Słowa napisał Zbigniew Rota, a muzykę stworzył Piotr Nowak.
Niezwykle ciekawe spotkanie odbyło się w sali konferencyjnej Biblioteki Głównej PWSZ w Pile. O swoich wyprawach do Ameryki Południowej opowiadała Magdalena Prask. Mnóstwo ciekawych przeźroczy, anegdoty i narracja autorki zdjęć przybliżyła gościom klimat tej ziemi. Drugim punktem spotkania był temat wyprawy na Mount Everest, w którym Magdalena Prask bierze udział.
Oni wszyscy mówią, że to jest najtrudniejszy moment, bo już by się chciało wyrwać, już się chce mieć ten szczyt. Zresztą zawsze w każdym jest taka obawa, co to będzie, że może się coś stać. No, to każdy w nas ma, że się z jednej strony boi, a z drugiej strony jest taka ekscytacja. I ten moment właśnie oczekiwania na dobrą pogodę, czy też po prostu danie sobie czasu na aklimatyzację, to jest podobno najtrudniejszy element w tym całym przedsięwzięciu tam na miejscu, że ludzie się jak gdyby spalają wewnętrznie, bo już by chcieli, ale jeszcze nie czas. I to jest podobno trudne. I stąd na przykład ja w swoim bagażu i też moi koledzy, no mamy dużo książek, jakieś MP3, no żeby się czymś zająć. Ja na przykład biorę książkę do hiszpańskiego, bo nie mam czasu tu, a stwierdzam, że tam to chyba będę miała dużo czasu, żeby się po prostu czegoś jeszcze to jakoś spożytkować fajnie. Natomiast ja myślę, że nie we wszystkich obozach, ale w tym obozie bazowym tam będzie dużo innych grup, wypraw i ja myślę, że tam akurat będzie czas fajny na rozmowę z fajnymi ludźmi. Gorzej jest tam wyżej, gdzie rzeczywiście jest tylko namiot, huraganowe wiatry dookoła i nie można z tego namiotu wyjść. I to wtedy jest trudne. Natomiast ta druga rzecz, o tą aklimatyzację, o to oddychanie, no to ja myślę, że ja już to, no tam powiedzmy 7000, no to już na tych wysokościach mam doświadczenie i mniej więcej wiem, jak ja funkcjonuję. No w Himalajach po prostu trzeba sobie dać więcej na to czasu, na tą aklimatyzację i rzeczywiście cała jak gdyby strategia wspinania się, no jest tak ustawiona, że to długo trwa. My tam jedziemy na 2 miesiące i tak naprawdę jak zdobędziemy szczyt, no to w tydzień już będziemy na lotnisku z powrotem, czyli tak naprawdę 2 miesiące będziemy się tam aklimatyzować. I to jest oczywiście strategia, cała strategia i ja dużo o tym myślę i zastanawiam się, jak to rozegrać, bo to jest tak, człowiek by chciał jak
Już wkrótce, bo 27 marca ekipa alpinistów wylatuje do Katmandu. Miejmy nadzieję, że polska grupa pokona najwyższy szczyt świata.
Pilski Pub Classic od lat stawia na bluesa i takie zespoły tu występują. Ostatni czwartek należał do naszej rodzimej grupy blues rockowej Nadmiar. Ten zespół działa od ponad 15 lat, teraz z nowym wokalistą.
Mniej więcej, znaczy to był pewnego wieczoru zadzwonił do mnie właśnie Sławek Szpot i zapytał, czy nie chciałbym pośpiewać właśnie w takim zespole bluesowo-rockowym o nazwie Nadmiar. No tą nazwę już wcześniej znałem, no i oczywiście pojechałem na tą próbę. No chłopakom się spodobało, także cieszę się, że tu jestem.
Jesteś wokalistą, ale również instrumentalistą. Na czym grasz? Od kiedy?
To znaczy, jeśli chodzi o szkołę muzyczną, to pierwszy stopień skończyłem na saksofonie, kończę teraz obecnie drugi na perkusji, ale tak poza tym to jeszcze klawisze, gitara.
Nadmiar zagrał starsze produkcje, ale także najnowsze utwory, jak ten zatytułowany Zły sen.
To wiem, że życie zmienia się. Radość, co była tu, nie dla mnie, nie. Gdy nie ma ciebie tu, nie ma twych słów. Czekam na cud. Odpowiedz mi, gdy będę wołał cię samotnych, pustych dni.